W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi zatrzymanie podejrzanych o zabójstwo w Finlandii. 7 mężczyzn pobiło 20-latka. Atak nożownika w krakowskim szpitalu. Nowe fakty. Gang imigrantów masowo okradał Polaków. Policjanci Centralnego Biura Śledczego Policji dokonali zatrzymania 3 mężczyzn podejrzewanych o dokonanie brutalnego morderstwa obywatela Litwy, do którego doszło w lutym bieżącego roku na terenie Finlandii. Operacja była wynikiem zaawansowanych działań operacyjnych, a także ścisłej współpracy międzynarodowej ze stroną fińską, która wydała wobec podejrzanych europejskie nakazy aresztowania. Ustalono, że podejrzani, 2 obywateli Ukrainy oraz Polak, ukrywają się w różnych częściach Polski. Zidentyfikowano również ich miejsca przebywania oraz powiązania logistyczne. Działania zostały przeprowadzone przez wyspecjalizowane zespoły cbśp, Wydział do Zwalczania Aktów Terroru, Wydział Operacji Pościgowych oraz elitarne jednostki bojowe wspierane przez kontrterrorystów z Rzeszowa. Pierwszy z zatrzymanych, 45-letni Ukrainiec, został ujęty w trakcie jazdy autostradą A4 w rejonie Rzeszowa. Akcja była błyskawiczna i nie pozostawiła mu żadnej szansy na ucieczkę. Drugi mężczyzna, również obywatel Ukrainy, wpadł w ręce funkcjonariuszy w Krakowie w pobliżu miejsca, w którym się ukrywał. Trzeciego z podejrzanych, 43-latka z polskim obywatelstwem, zatrzymano w Łomży tuż po opuszczeniu jego kryjówki. Cała trójka została zaskoczona działaniami służb i nie stawiała oporu. Podczas przeszukań miejsc, w których ukrywali się podejrzani, funkcjonariusze ujawnili znaczne ilości substancji psychotropowych, a także 2 sztuki broni palnej posiadanej nielegalnie. Zabezpieczono również inne przedmioty i dokumenty mogące stanowić kluczowe dowody w śledztwie dotyczącym zabójstwa. Zatrzymani obecnie przebywają w areszcie, gdzie oczekują na ekstradycję do Finlandii. Śledczy nie wykluczają, że w toku dalszych czynności możliwe będzie rozszerzenie zarzutów lub kolejne zatrzymania. To kolejna skuteczna operacja służb specjalnych, pokazująca, że międzynarodowa przestępczość zorganizowana nie pozostaje bez odpowiedzi, a współpraca między krajami może przynosić wymierne efekty w walce z najpoważniejszymi zbrodniami. Do dramatycznego zdarzenia doszło w piątek, 26 kwietnia, około godziny 22 w Piszu, w pobliżu miejskiego parku. 20-letni mieszkaniec miasta został brutalnie pobity przez grupę młodych mężczyzn, w tym kilku niepełnoletnich. Zgromadzone materiały dowodowe, w tym nagranie z monitoringu, nie pozostawiają złudzeń. Ofiara została zaatakowana znienacka i bez żadnego wyraźnego powodu.
Na wideo opublikowanym przez dziennikarzy Polsat News widać, jak szczupły chłopak w kapturze stoi spokojnie przed sklepem nocnym. Po krótkiej wymianie gestów jeden z agresorów nagle rzuca się na niego z pięściami. Gdy ofiara upada na ziemię, do napastnika dołączają kolejni. Kopią i biją mężczyznę nawet wtedy, gdy nie daje już znaku życia. Po kilkunastu sekundach oprawcy oddalają się powoli z miejsca zdarzenia. Na miejscu pojawia się karetka pogotowia. Młody człowiek zostaje zabrany do szpitala w stanie krytycznym. Według relacji reportera Polsat News Michała Tokarczyka, życie poszkodowanego wciąż jest poważnie zagrożone. Lekarze robią co mogą, aby je uratować. Chłopak został podłączony do specjalistycznej aparatury podtrzymującej funkcje życiowe. Policja szybko ustaliła i zatrzymała sprawców. 7 napastników to mieszkańcy Pisza i Rucianego Nidy w wieku od 16 do 19 lat. Wobec dwóch niepełnoletnich zastosowano procedury przewidziane przez sąd rodzinny. 4 pozostałych, 3 siedemnastolatków i 1 dziewiętnastolatek zostało tymczasowo aresztowanych decyzją sądu. Funkcjonariusze potwierdzili, że napastnicy nie mieli żadnego racjonalnego powodu, by zaatakować ofiarę. Brutalna napaść była niczym więcej jak chuligańskim aktem przemocy. Sierżant sztabowy Konrad Klimowicz, dzielnicowy z Pionek, dwukrotnie w krótkim czasie udowodnił, że nawet poza służbą policjant nie przestaje być strażnikiem życia i bezpieczeństwa. W ciągu zaledwie kilku dni dwukrotnie interweniował, ratując tonące dzieci. Do pierwszego dramatycznego zdarzenia doszło nad Stawem Górnym w Pionkach, gdzie funkcjonariusz spędzał wolny dzień z synem. Niespodziewanie ciszę przerwał hałas wody i krzyk kobiety. Policjant natychmiast dostrzegł w wodzie kilkuletniego chłopca, z trudem utrzymującego się na powierzchni. Obok niego znajdowała się matka, bezskutecznie próbująca udzielić mu pomocy. Sierżant Klimowicz nie zawahał się ani chwili. Wskoczył do wody, chwycił dziecko i bezpiecznie wydostał je na pomost, kończąc akcję, zanim doszło do tragedii. Zaledwie kilka dni później, w trakcie wspólnego wędkowania z synem, jego instynkt po raz kolejny okazał się bezcenny. Tym razem zareagował, gdy 11-letni chłopiec nagle zniknął pod wodą. Policjant błyskawicznie rzucił się na pomoc, wyciągnął dziecko z głębiny i przeniósł na brzeg, gdzie czekał zrozpaczony opiekun. W obu przypadkach szybka i zdecydowana reakcja dzielnicowego zapobiegła tragedii. Obaj chłopcy zostali bezpiecznie przekazani rodzinom i nie odnieśli żadnych obrażeń. Bohaterska postawa sierżanta sztabowego Konrada Klimowicza pokazuje, że prawdziwe poświęcenie nie kończy się z końcem służby. To cecha wpisana głęboko w charakter i codzienność policyjnej misji.
Wychodzą na jaw nowe informacje dotyczące brutalnego ataku nożownika w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie, do którego doszło we wtorek, 29 kwietnia. Sprawca wtargnął do gabinetu ortopedycznego podczas trwającej wizyty lekarskiej i zadał kilkanaście ciosów nożem doktorowi Tomaszowi Soleckiemu. Pomimo błyskawicznej reakcji personelu i natychmiastowej operacji ratującej życie, lekarz zmarł z powodu odniesionych obrażeń. Zatrzymany 35-latek, jak się okazało, jest funkcjonariuszem służby więziennej, pełniącym służbę w areszcie śledczym w Katowicach. Wcześniej pracował również w zakładzie karnym we Wronkach. Jak ustalili śledczy, motywem ataku miało być niezadowolenie z wcześniejszego leczenia ortopedycznego, któremu został poddany. Mężczyzna miał już wcześniej wyrażać swoje pretensje, a nawet kontaktować się w tej sprawie z rzecznikiem praw pacjenta. Feralnego dnia około godziny 10:30 wtargnął do gabinetu z dokumentacją medyczną w ręku i bez ostrzeżenia zaatakował lekarza. Uderzał z ogromną siłą, trafiając między innymi w klatkę piersiową i brzuch. Pomimo ogromnego zaangażowania zespołu ratunkowego, w skład którego weszło ponad 20 osób, obrażenia były zbyt rozległe. Lekarz zmarł podczas operacji. Zatrzymany mężczyzna został w środę rano doprowadzony do prokuratury rejonowej Kraków-Podgórze, gdzie usłyszał zarzuty zabójstwa. W toku śledztwa ustalono, że funkcjonariusz od pewnego czasu przejawiał niepokojące zachowania, co, jak podkreślają przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości, powinno było zostać wcześniej wychwycone przez system nadzoru służby. Głos w sprawie zabrał Łukasz Tyszler, dyrektor Samodzielnego Publicznego Specjalistycznego Zakładu Opieki Zdrowotnej Zdroje w Szczecinie.
To jest ogromny cios. Wszystkich nas wstrząsnęło, tak jak mówiłem na początku. Oczywiście ta akcja jest dość spontaniczna. Ja właśnie wracam z kolejnych oddziałów, gdzie proszę o takie uczczenie minutą ciszy. Wiem, że na niektórych oddziałach było to spontaniczne i faktycznie z dużą pokorą przyjęliśmy tą informację. Takie rzeczy zdarzają się oczywiście. Słyszymy o tym, że pewna agresja pacjentów gdzieś się pojawia. My sobie z tym staraliśmy do tej pory radzić. Ta sytuacja z wczoraj nieco zmienia tą optykę. Dzieje się tak i wnioski płyną i nasuwają się raczej same po tym, że jest pewne przyzwolenie, także przez polityków, którzy wchodzą do szpitali, próbują rękoczynami udowadniać swoje racje, poza sądami, wydają opinie i próbują egzekwować swoje prawa. To niestety uruchamia niektórych do tego, aby podejmować takie decyzje własnoręcznie i dokonywać takich czynów agresji. To jest niesamowita sytuacja, wielka strata Pamiętajmy, że pan doktor był wtedy na służbie. On przyjmował pacjentów, niósł im pomoc i tak naprawdę niczemu nie zawinił. Jeżeli były jakieś wątpliwości, są na to inne metody i naprawdę jest to szokująca informacja.
We wtorek, 30 kwietnia, minister sprawiedliwości Adam Bodnar ogłosił złożenie wniosku o odwołanie pułkownika Andrzeja Pecki ze stanowiska dyrektora generalnego Służby Więziennej. Decyzja ta została podjęta w związku z wykrytymi nieprawidłowościami w strukturach tej formacji, które ujawniono przy okazji tragicznego ataku na lekarza w Szpitalu Uniwersyteckim w Krakowie. Premier Donald Tusk poinformował, że zaakceptował tę decyzję. Premier odniósł się również do szerszego kontekstu przemocy, z jaką zmagają się pracownicy ochrony zdrowia. W przeddzień Święta Pracy zapowiedział, że szczególną uwagę poświęci osobom zatrudnionym w sektorze medycznym.
Tak podjąłem dzisiaj już tą decyzję. Szef służby więziennej został odwołany. Wszyscy byliśmy wstrząśnięci tragiczną śmiercią lekarza w Krakowie. To nie jest pierwszy przypadek agresji wobec pracowników służby zdrowia. Jutro w Dniu Święta Pracy będziemy wszyscy myśleli o ludziach pracy. Ja będę szczególnie ciepło myślał o wszystkich pracownikach służby zdrowia w związku z powtarzającymi się idiotycznymi, no, nie do zaakceptowania aktami agresji. To było wyjątkowe, to było coś makabrycznego, ale wiemy, że to jest codzienność. Jak wiecie, pracujemy nad tym po ataku na załogę pogotowia ratunkowego. Pracujemy nad całym zestawem działań, które uczynią pracę lekarzy, pielęgniarek, pielęgniarzy, sanitariuszy bezpieczniejszą. Oczywiście nie wykluczymy ataków szaleńca, tak jak było w przypadku, przepraszam za to sformułowanie, no ale nazwijmy rzecz po imieniu. Nie jesteśmy w stanie przecież zapobiec każdemu tragicznemu zdarzeniu, dlatego że w głowie czyjejś powstaje zamysł zabójstwa. Ten projekt, który ma uczynić pracę także na SOR-ach i jeśli chodzi o załogi pogotowia ratunkowego, ma uczynić bezpieczniejszymi. Ten projekt jest gotowy i przedyskutowany z zainteresowanymi środowiskami. No ale i tak nic nie przywróci życia tak absurdalnie zakończonego przez tego szalonego zabójcę.
Tragedia, która rozegrała się na terenie jednej z najważniejszych placówek medycznych w Polsce, wstrząsnęła opinią publiczną i postawiła poważne pytania o skuteczność systemów ostrzegania oraz odpowiedzialność przełożonych. Śledztwo trwa, a prokuratura zapowiada kolejne czynności dowodowe. Do kolejnego niebezpiecznego incydentu doszło w poniedziałek w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Częstochowie, gdzie 29-letni Kamil B., przywieziony na oddział, zaatakował lekarkę udzielającą mu pomocy. Z ustaleń śledczych wynika, że mężczyzna w trakcie interwencji medycznej stał się agresywny, znieważył kobietę słowami wulgarnymi, uderzył ją w twarz, popchnął, kopnął oraz groził jej śmiercią.
Prokuratura Rejonowa Częstochowa Północ skierowała wobec podejrzanego zarzuty naruszenia nietykalności cielesnej osoby pełniącej obowiązki służbowe, znieważenia oraz kierowania gróźb karalnych. Kamil B. nie złożył wyjaśnień podczas przesłuchania, a prokurator, z uwagi na realne ryzyko ponownego popełnienia przestępstwa, wystąpił do sądu o jego tymczasowe aresztowanie. We wtorek, 30 kwietnia, Sąd Rejonowy w Częstochowie przychylił się do wniosku i zdecydował o zastosowaniu wobec 29-latka środka zapobiegawczego w postaci 3-miesięcznego aresztu. Sprawcy grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. Incydent ten po raz kolejny unaocznia skalę agresji, z jaką personel medyczny w Polsce musi mierzyć się podczas codziennej pracy. Policjanci z łódzkiego zarządu Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości zatrzymali 9 osób podejrzanych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej, której działalność skoncentrowana była na wyłudzaniu pieniędzy od obywateli, głównie metodą na pracownika banku oraz na policjanta. Według ustaleń śledczych straty spowodowane przez przestępców sięgają niemal 2,5 miliona złotych. Działania operacyjne przeprowadzono pod koniec kwietnia w ramach szeroko zakrojonego śledztwa prowadzonego przez Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości we współpracy z prokuraturą. Zatrzymani pochodzą z Gruzji, Mołdawii, Ukrainy oraz Azerbejdżanu i mają od 19 do 51 lat. 6 podejrzanych zostało tymczasowo aresztowanych decyzją sądu. Wobec 3 obywateli Ukrainy, z uwagi na zagrożenie porządku publicznego, wdrożono procedurę przymusowego wydalenia z Polski. Otrzymali oni zakaz ponownego wjazdu do strefy Schengen przez okres 5 lat. Grupa działała od kwietnia ubiegłego roku. Przestępcy podszywali się pod konsultantów bankowych i funkcjonariuszy policji, przekonując swoje ofiary, że ich środki finansowe są zagrożone i powinny zostać tymczasowo przelane na rzekomo bezpieczne konta. W rzeczywistości środki te trafiały na konta należące do przestępców, a następnie były transferowane dalej lub wypłacane. Często wykorzystywano do tego system płatności mobilnych Blik. W celu zwiększenia wiarygodności oszuści korzystali z zaawansowanego oprogramowania do tzw. spoofingu, które pozwalało podszywać się pod numery telefoniczne banków, urzędów czy służb mundurowych. W trakcie prowadzonego postępowania ustalono, że członkowie grupy posługiwali się także danymi dostępowymi do kont bankowości elektronicznej, co pozwalało im na manipulowanie transakcjami oraz wypłatami pieniędzy bez wiedzy właścicieli rachunków. Wcześniejsze działania w tej sprawie doprowadziły już do postawienia zarzutów 46 osobom. Nowa fala zatrzymań poszerzyła to grono o kolejne 6 osób, które według prokuratury pełniły istotne funkcje w strukturze grupy. W tym zajmowały się praniem brudnych pieniędzy i obsługą techniczną procederu. Wszystkim zatrzymanym grozi kara do 15 lat pozbawienia wolności. Śledczy nie wykluczają kolejnych zatrzymań, a sprawa ma charakter rozwojowy.
Dane policyjne z bieżącego roku pokazują, że pomimo spadku ogólnej liczby przestępstw wśród obcokrajowców, Ukraińcy pozostają najliczniej reprezentowaną grupą w statystykach zatrzymań. Od początku 2024 roku polska policja zatrzymała ponad 16 tysięcy cudzoziemców. Wśród nich największą grupę stanowili właśnie obywatele Ukrainy. Zatrzymano ich 9753 razy. Najczęstsze zarzuty dotyczyły prowadzenia pojazdów pod wpływem alkoholu, prawie 3000 przypadków, kradzieży, ponad 900 oraz oszustw, ponad 460. Na drugim miejscu znaleźli się Gruzini, wobec których odnotowano 1780 przestępstw. Najczęściej były to kradzieże, jazda po alkoholu i posiadanie narkotyków. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.